Weil die Arbeit für richtig hältst.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция!
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Międzywojnie, kanał historyczny.
Czy Litwinow był najlepszym sowieckim dyplomatą? W jaki sposób wprowadził Związek Radziecki do Ligi Narodów i wznowił stosunki ze Stanami Zjednoczonymi? Jak Żyd i zagorzały antyfaszysta stał się nieodpowiednią figurą w chwili, gdy Stalin planował pakt z Hitlerem, oraz dlaczego orędownik pokojowego współistnienia musiał spać z rewolwerem pod poduszką w obawie przed aresztowaniem. O tym będziemy rozmawiać w dzisiejszym nagraniu na kanale Międzywojnie. Serdecznie zapraszam. Maksim Litwinow, rewolucjonista, ludowy komisarz spraw zagranicznych Związku Radzieckiego w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do trzydziestego dziewiątego, był głównym orędownikiem sojuszu z Zachodem i systemu bezpieczeństwa zbiorowego przeciwko, jak to się mówi, faszyzmowi. Przyjrzymy się jego kluczowym osiągnięciom, takim jak przystąpienie Związku Radzieckiego do Ligi Narodów, a także jego nagłemu upadkowi, który nastąpił w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w obliczu nowego, można powiedzieć, że dla niego niespodziewanego sojuszu. Stanisławie, można powiedzieć, że za chwilę zaczniemy właśnie opowieść, przesłuchanie dokładnie, na temat tego, który był pośrodku, czyli między Czyczerinem a Mołotowem, czyli o Litwinowie będziemy rozmawiać.
E, tu zadam takie często powtarzające się pytanie, e, jeśli chodzi o te postacie z ruchu bolszewickiego, ponieważ mam do czynienia z człowiekiem o imieniu Maksim Litwinow, ale to oczywiście zapytam się, gdzie się urodził, ale też jakie było jego oryginalne imię, no bo to było zruszczone, czy, czy była to rosyjska wersja imienia, które brzmiało zupełnie inaczej.
No tak, on urodził się jako Enoch Meyer Wallach, był pochodzenia żydowskiego. Miejscem jego urodzenia był, uwaga, Białystok, gdzie też spotkałem się, robiąc taki research na jego temat, gdzie właśnie można powiedzieć, że jest podkreślany, że on jest właśnie ze Białegostoku. Wtedy to była No tak, wszystko by wskazywało, że Polak, nie?
Czy Polak?
E, bo, no, bo jest z Białegostoku, prawda? Ale wtedy Białystok był w guberni grodzieńskiej Imperium Rosyjskiego. Urodził się siedemnastego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku, patrząc z punktu widzenia na ten nowy kalendarz. Pochodził, tak jak mówiłem, z rodziny żydowskiej, rodziny kupieckiej, należącej do ortodoksyjnej gminy żydowskiej i początkowe wykształcenie zdobył w Chederze, czyli takiej tradycyjnej żydowskiej szkole podstawowej. Następnie kontynuował naukę w Białostockiej Szkole Realnej, którą ukończył w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. I młody Wallach podjął następnie decyzję dość taką niespotykaną o wstąpieniu do niemieckiej, do armii cesarskiej jako ochotnik i służył w niej pięć lat.
a dokładniej w siedemnastym Kaukaskim Pułku Piechoty w Baku. I ten krok można interpretować też jako taką próbę wykorzystania jednego z takich nielicznych wind społecznych dostępnych dla Żydów w imperium, mającego pomóc mu zerwać więzi ze swoim pochodzeniem. I po demobilizacji w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, zanim zajął się polityką, pracował jako księgowy w Klincach, a później jako zarządca w kijowskiej cukierni.
A w jaki sposób wczesna działalność Litwinowa podczas rewolucji, w tym ucieczka z Łukianowskiego więzienia w Kijowie i zajmowanie się przemytem broni dla bolszewików, ukształtowała jego karierę polityczną i zapewniła mu podziemny przydomek Papasza?
No, wczesna działalność rewolucyjna Litwinowa rozpoczęła się od wstąpienia do socjaldemokracji rosyjskiej, tak w skrócie już będę to tak nazywał, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku i była ściśle związana z nielegalnymi operacjami, które no, wymagały takiej odwagi i też zimnej krwi. Litwinow, będąc członkiem Kijowskiego Komitetu Socjaldemokratów, zorganizował podziemną drukarnię, w której wydawano ulotki. Po aresztowaniu w dziewięćset pierwszym roku no, wykazał się taką umiejętnościami dość do, dobrymi organizacyjnymi, a mianowicie zorganizował słynną ucieczkę jedenastu właśnie swoich towarzyszy z więzienia w Kijowie. Następnie podczas rewolucji dziewięćset piątego dziewięćset siedem Litwinow zajął się niezwykle takim ryzykownym zadaniem zakupu i przemytu broni dla rewolucjonistów w Rosji. Utworzył w Paryżu takie specjalne biuro, współpracując z kaukaskimi bolszewikami, takimi jak Kamo. Chociaż niektóre z jego operacji, jak próba dostarczenia ładunku statkiem John Grafton czy jachtem Zwarny, zakończyły się niepowodzeniem i rozbiciem statków, nie osłabiło to, to jego reputacji tak naprawdę. I jego zaangażowanie obejmowało również obrót pieniędzmi zdobytymi w wyniku bolszewickich napadów rabunkowych na banki, co świadczyło o jego odpowiedzialności za kluczowe i też niebezpieczne zadania finansowe. Te podziemne bojowe zasługi i jego reputacja takiego chłodnego, odważnego rewolucjonisty zaowocowało nadaniem mu konspiracyjnego przydomku Pasza.
W jaki sposób dziesięć lat spędzonych na emigracji w Londynie, małżeństwo z Brytyjką Ivy Lowe, a także osobista znajomość z Włodzimierzem Leninem ukształtowały jego unikalną pozycję w dyplomacji radzieckiej po rewolucji siedemnastego roku?
No właśnie ten okres pobytu Litwinowa na migracji, głównie w Londynie, po wydaleniu z Francji w tysiąc dziewięćset ósmym roku, dał mu taką unikalną perspektywę i głęboką wiedzę o świecie zachodnim, czego brakowało większości przywódców bolszewickich. W Londynie Litwinow pracował w wydawnictwie i był też sekretarzem lokalnej grupy bolszewików i reprezentował właśnie Komitet Centralny Socjaldemokratów na Międzynarodowym, w Międzynarodowym Biurze Socjalistycznym. Jego małżeństwo z Brytyjką Ivy Lowe, która była z pochodzenia, była pochodzenia żydowskiego, ale do końca życia zachowała obywatelstwo brytyjskie, no właśnie jeszcze bardziej związało go z anglosaskim środowiskiem i dzięki temu doskonale panował język angielski i zdobył umiejętności negocjacyjne, co czyniło go wyśmienitym i takim no, cywilizowanym negocjatorem. Te znajomości i wiedza o psychologii zachodnich liderów, takich jak Lloyd George czy Wilson, wyróżniły go w aparacie dyplomatycznym, gdzie mógł być taką zachodnią twarzą. I po rewolucji, kiedy bolszewicy potrzebowali wykształconych kadr znających języki obce, to właśnie Litwinow był ty, tym takim unikalnym, e, unikalną postacią, która była na wagę złota i od, automatycznie otrzymywała natychmiast te misje zagraniczne.
A na czym polegał konflikt Litwinowa z jego poprzednikiem, o którym rozmawialiśmy już jakiś czas temu, Georgijem Cziczerinem? Jakie różnice w ich podejściu do polityki zagranicznej, tu chodziło o konfrontację z Zachodem versus pokojowe współistnienie, symbolizowało objęcie przez Litwinowa stanowiska Ludowego Komisarza Spraw Zagranicznych Z S R R w trzydziestym roku?
No, już w nagraniu na temat Czyczerina dotknęliśmy właśnie tego tematu, gdzie Litwinow był jego zastępcą w latach dwadzieścia jeden trzydzieści i ten konflikt był, można powiedzieć, legendarny, wynikał tak naprawdę z różnic charakterów, ale też i kompletnie odmiennych wizji politycznych. Czyczerin był typem samotnika, można powiedzieć, że pustelnika, ponieważ tak jak wspominałem w tym nagraniu o Czyczerinie, miał swoje, można powiedzieć, że mieszkanie w, w ministerstwie, gdzie zawsze był gotowy do pracy na rzecz partii. Nienawidził on Litwinowa taką nienawiścią szczerą i oskarżał go o, w tych takich swoich tajnych notatkach do Politbiura o bycie zupełnym chamem i ignorantem. Litwinow natomiast jako członek, człowiek towarzyski i taki ekstrawertyk odwdzięczał się, nazywając Czyczerina pederastą, idiotą i maniakiem. Z perspektywy polityki zagranicznej Czyczerin uosabiał politykę z okresu ostrej i nieprzejednanej konfrontacji z Zachodem. Jego wystąpienia i noty były pełne sarkazmu i też takiej ostrej krytyki europejskich przywódców. Przyjęte przez Litwinowa stanowisko, przyjęcie przez Litwinowa właśnie tego stanowiska komisarza spraw zagranicznych w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku symbolizowało jednak tutaj zwrot w kierunku takiego pokojowego współistnienia. Litwinow reprezentował opcję porozumienia z Francją i Wielką Brytanią i też jego styl dyplomacji, bardziej cywilizowany i taki mniej konfrontacyjny, był lepiej, by lepiej dostosować się do nowej właśnie sytuacji międzynarodowej, czyli można powiedzieć, że Litwinow, tak jak wspomniałem, chciał takie, takie pokojowe współistnienie, a Cziczerin był takim ostrym, takim drapieżnym zwierzęciem, które nie akceptowało tego, że można dogadać się z tym zgniłym, zepsutym Zachodem.
A osiągnięcia dyplomatyczne Litwinowa w latach trzydziestych dwudziestego wieku, takie jak doprowadzenie do podpisania paktu o nieagresji z Polską w trzydziestym drugim roku, wznowienie stosunków dyplomatycznych z U S A w trzydziestym trzecim oraz przystąpienie Z S R R do Ligi Narodów w trzydziestym czwartym rok, to wielki zwrot w polityce zagranicznej, ale nie tylko. Na czym one polegały?
No, można powiedzieć, że Litwinow był tym, który wprowadził, yy, może nie, nie można powiedzieć, że Związek Radziecki na salony, no bo do tego przełomu można powiedzieć, że doprowadził Cziczerin, ale on mm, przedstawił Związek Radziecki w sposób taki, e, że jest to kraj cywilizowany, z którym można e, zawierać sojusze. Tutaj nie mówimy tyle o Niemczech, no bo to mamy w latach dwudziestych za Cziczerin, ale w latach trzydziestych ten Związek Radziecki, można powiedzieć, że mamy do czynienia z pewnym takim oswojeniem wizji bolszewików na arenie międzynarodowej, jako z kimś, z którym można współistnieć, rozmawiać i zawierać porozumienia. Jeżeli patrzymy się na jego osiągnięcia, no to jednym z takich pierwszych było doprowadzenie do podpisania protokołu o wyrzeczeniu się wojny, znanego jako protokół Litwinowa. Było to podpisane z sąsiadami właśnie Związku Radzieckiego i kontynuacją tej polityki było podpisanie właśnie paktu o nieagresji z Polską w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. I jego wysiłki doprowadziły również do takiego historycznego wznowienia stosunków dyplomatycznych ze Stanami Zjednoczonymi w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Litwinow też osobiście udał się do Waszyngtonu, aby negocjować z prezydentem Franklinem Delano Rooseveltem, co zakończyło się uznaniem Związku Radzieckiego w de jure szesnastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Za y, taką gwiezdną godzinę Litwinowa uważa się rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci, kiedy to dzięki jego zabiegom i hasłom walki z faszyzmem Związek Radziecki przystąpił do Ligi Narodów i w Lidze Narodów skutecznie odwracał uwagę świata od wewnętrznych represji, na przykład Wielka Czystka czy kolektywizacja, promując hasła rozbrojenia i bezpieczeństwa zbiorowego, co też zwiększyło prestiż władz radzieckich.
No właśnie, bo to, ta walka z faszyzmem była też takim, taką platformą, która pozwoliła zbliżyć się z Zachodem i e, odwrócić uwagę od tego i też e, ucywilizować wizerunek e, Związku Radzieckiego. I tak jak mówiłeś, Litwinow był głównym orędownikiem tego systemu bezpieczeństwa zbiorowego polegającego na walce z faszyzmem. I jakie inicjatywy w tym okresie promował w Lidze Narodów i dlaczego jego pomysły, takie jak Pakt Wschodni, ostatecznie nie zostały zrealizowane?
No to, co robił, sprowadzało się do tego, że widział w tej działalności jedynie słuszną drogę do powstrzymania nazistowskich Niemiec. Opowiadał się za sojuszem z zachodnimi demokracjami Francja, Wielka Brytania oraz krajami Europy Środkowej, aby stworzyć właśnie przeciwwagę dla agresywnych planów Adolfa Hitlera. I w tym, tym celu Litwinow forsował utworzenie takiego regionalnego paktu wzajemnej pomocy przeciwko agresji, agresji niemieckiej, w które miały być zaangażowane Polska, Czechosłowacja, państwa bałtyckie, Finlandia. No, koncepcja ta znana jest jako Pakt Wschodni. Jego wystąpienia w Lidze Narodów były słynne, zwłaszcza to, w którym stwierdził, że nie można umawiać się z bandytami, w której dzielnicy miasta mogą bezkarnie rabować, e, potępiając tym samym politykę ustępstw wyprowadzoną przez e, kraje Zachodu. I mimo jego wysiłków kluczowe inicjatywy Litwinowa nie zostały zrealizowane, no, ponieważ europejskie elity były nieufne wobec Związku Radzieckiego i niechętne paktowaniu właśnie z bolszewikami. I wielu przedstawicieli Zachodu no, wolało traktować Hitlera jako takiego potencjalnie interesującego polityka, ale nie jako główne zagrożenie. Co więcej, sam Stalin nie poparł wszystkich propozycji Litwinowa, na przykład co do włączenia radzieckich samolotów do sił pokojowych w Lidze Narodów.
A jaka była bezpośrednia przyczyna usunięcia Litwinowa ze stanowiska narkoma spraw zagranicznych trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i dlaczego Józef Stalin uznał, że Litwinow jako Żyd i zagorzały antyfaszysta był nieodpowiednią osobą w obliczu zbliżającego się paktu z Hitlerem? No to już sugeruje też odpowiedź w samym pytaniu, ale jakbyś to rozwinął.
No właśnie, no to mamy do czynienia do zwrotu ku no, porozumieniu z nazistowskimi Niemcami. Litwinow jako Żyd i też...
Czyli antyfaszysta już antyfaszystowsko-faszystowsko.
No on, znaczy nie mogło dojść do tego, że raz Litwinow jest pochodzenia żydowskiego, zresztą ma żonę Żydówkę, negocjuje z Ribbentropem, e, który reprezentuje antysemickie Niemcy, tak?
To, to jeszcze ciekawa anegdota, z tego co pamiętam, to gdy dochodziło do tych negocjacji, to podobno Hitler wysłał, fotograf Hitlera, nie pamiętam, czy to nie był czasem Heinrich Hoffmann, ale który był tam, dostał zadanie sfotografowania parę razy Stalina z, profi-, z profilu i analizowano podobno uszy Stalina i stwierdzono, że, że, że te uszy były aryjskie, że nie były żydowskie uszy. No, miano wątpliwości co do tego.
Ja sobie nie zapomnę nigdy sceny z filmu Europa, Europa, reżyserii naszej wybitnej Agnieszki Holland, naszej reżyser, reżyserzycy, tak? Już jak mówimy perliki, nie, nie, reżyserzycy. Mówimy już poprawnymi feminatywa. Tak, tak. E,
No wiem, o, co, o którą stronę ci chodzi, kiedy, kiedy bohaterem jest Żyd, który po prostu dostaje się jako młody chłopak do armii niemieckiej.
yy, tak, tak, do armii, tak.
Bo znał świetnie niemiecki i po prostu przyznaje się, ta, tak, no, no nie przyznaje się, jakie ma pochodzenie, tylko no i biega za Niemca tam. No i po prostu jest na jakiejś tam akademii pokazany e, e, nauczyciel, który mówi o rasach, jest tam lekcja właśnie z nauki o rasach, o legalnej rasie aryjskiej, to patrzy się tak po sali i wzywa go do, do tablicy, tam już grydyka chodzi, a ten mówi, analizujmy go z profilu, z twarzy, z, z en face i, i mówi, no może to nie jest idealny przykład rasy aryjskiej, ale jest w tak dziewięćdziesięciu procentach zdrowy.
No, <laughs> a czyli, no to tak, to była jedna z takich zabawniejszych scen właśnie w tym filmie, ale wracając już do samego Litwinowa, no to można powiedzieć, że ten nieugięty antyfaszysta pochodzenia żydowskiego, żona Żydówka, nie może prowadzić rozmów z narodowymi socjalistami i staje się postrzegany jako ta nieodpowiednia figura do prowadzenia właśnie tych negocjacji. Stalin podjął decyzję o zacieśnieniu współpracy z Rzeszą, potrzebował nowego komisarza spraw zagranicznych, który nie byłby właśnie obciążony swoją przeszłością. Dodatkowo dymisja Litwinowa była częściowo motywowana trwającymi od dawna, trwającym od dawna konfliktem z Mołotowem, który publicznie zarzucał Litwinowowi brak bolszewickiej linii w komitecie i trzymanie się osób obcych, wrogich, obcych i wrogich partii. I następnie po usunięciu Litwinowa aresztowano wszystkich jego współpracowników.
A jaką rolę odegrał Litwinow podczas drugiej wojny światowej? Bo pełnił funkcję ambasadora Z S R R w Stanach Zjednoczonych, to też istotne, czterdziestego pierwszego do czterdziestego trzeciego roku i w jaki sposób jego powrót do służby przyczynił się do pomocy gospodarczej i wojskowej dla Z S R R?
No jeżeli patrzymy na Litwinowa, to jego doświadczenie, jego znajomość Zachodu, no uchroniły go, bo nagle okazało się...
Mówię, jeden. Tam się, tam się nie traciło stanowisk tak po prostu, tylko jak już się traciło, to na dobre <laughs> wraz z życiem.
No tutaj w tym trzydziestym dziewiątym roku, to patrząc się na jego podwładnych, no to tak, on się ostał. Zresztą myślę, że to związane jest z pewną sytuacją, o, którą, o której będę później mówił. A, mm, tak, już wracając do głównego wątku, jako jedyny bolszewik właśnie, który posiadał to zrozumienie Zachodu, zostaje przywrócony do służby. I jego kluczowa rola właśnie polegała na, polegała na funkcji pełnienia, e, pełnienia funkcji ambasadora Związku Radzieckiego w Stanach Zjednoczonych czterdzieści jeden czterdzieści trzy, a też posła na Kubie. I Litwinow właśnie wykorzystał swoje wcześniejsze znajomości, zwłaszcza z prezydentem Franklinem Delano Rooseveltem, z którym prowadził bezpośrednie osobiste rozmowy i sukcesem zdobywał sympatię Amerykanów. I to też umożliwiło szybkie i skuteczne negocjacje, które przyczyniły się do pozyskania no, pomocy gospodarczej i wojskowej dla Związku Radzieckiego, w tym no, kredytów i dostaw w ramach programu Lend-Lease. Mikojan wspomniał, że osobowość Litwinowa i jego takie dobre relacje z amerykańskimi mężami stanu przynosiły Związkowi Radzieckiemu po prostu ogromne korzyści, ratując kraj w tym takim najcięższym momencie. I w Waszyngtonie Litwinow podpisał także Deklarację Narodów Zjednoczonych. I mimo tych sukcesów został odwołany w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy Stalin, zirytowany opóźnieniem w otwarciu drugiego frontu, postanowił też obniżyć poziom reprezentacji dyplomatycznej.
A tu mam jeszcze do czynienia, właśnie wracając do tego uchronienia się Litwinowa przed egzekucją, to jak osobiste relacje Litwinowa ze Stalinem mogły uchronić go przed egzekucją, mimo że po jego dymisji aresztowano wszystkich jego współpracowników, a on sam spał z rewolwerem pod poduszką w obawie przed aresztowaniem?
No, Stalin miał taką, można powiedzieć, że manierę, że osoby, które kiedyś w jego życiu w jakiś sposób, a czy w jakiś sposób wpłynęły pozytywnie na jego życie, chronił. Chronił, można powiedzieć, że do końca, bo tu mamy Woroszyłowa, mamy też Budionnego i mm, jeżeli patrzymy się na Litwinowa, no to właśnie powstało takie pewne osobiste zobowiązanie i przypisuje się to zdarzeniu z wcześniejszej emigracji, kiedy to podczas jednego z pobytów Stalina w Londynie Litwinow stanął właśnie w obronie przyszłego wodza przed napastnikami. I ten moment, można powiedzieć, że wzruszył Stalina na tyle, że pamiętał o nim no, w chwilach takich przełomowych i nie dopuścił do skazania Litwinowa. I mimo tej domniemanej ochrony Litwinow żył też no, w ciągłym, paraliżującym strachu e, po swojej dymisji w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Zwłaszcza patrząc się na los jego podwładnych. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego aż do swojej no, śmierci sypiał z rewolwerem pod poduszką, obawiając się nocnego aresztowania i planując tak naprawdę samobójstwo, aby uniknąć aresztowania i tortur. I gdy w czterdziestym pierwszym roku podczas posiedzenia Litwinow otwarcie i zuchwale zapytał Stalina, czy uważa go za wroga ludu, Stalin publicznie zapewnił go: nie, e, nie uważam cię za wroga ludu, uważam cię za uczciwego rewolucjonistę. I mimo to Litwinow, który odważył się krytykować Stalina za niezrozumienie Zachodu, był uważany przez innych członków kierownictwa, jak Mołotow, za osobę taką duchowo stojącą w innej pozycji i opcję zacofaną, która tylko przez przypadek została przy życiu.
A jak ostatecznie potoczyły się losy Litwinowa, kiedy odszedł na emeryturę i w jaki sposób zmarł w trzydziestego pierwszego grudnia pięćdziesiątego pierwszego roku? Jakie były późniejsze doniesienia o planach zamachu na niego, rzekomo zarządzonych przez samego Stalina i Berię?
No, odszedł na emeryturę w czterdziestym szóstym roku, czyli tuż po zakończeniu drugiej wojny światowej, służąc do tego czasu jako zastępca, e, zastępca ministra spraw zagranicznych. Ostateczne, ostatnie lata jego życia były też naznaczone problemami zdrowotnymi, w tym nawracającymi się zawałami serca. Zmarł na atak serca właśnie, jak wspomniałeś, trzydziestego pierwszego grudnia pięćdziesiątego pierwszego roku, a jego ciało spoczęło w, na cmentarzu dziewiczym. No, choć zmarł z przyczyn naturalnych, po śmierci Stalina na jaw wyszły doniesienia i zeznania dotyczące rzekomych planów jego zamordowania. I Nikita Chruszczow i Mikojan stwierdzili, że Stalin osobiście zlecił zabójstwo Litwinowa jako zemstę za jego zbyt swobodne, krytyczne rozmowy z amerykańskimi dyplomatami w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Mikojan sugerował, że śmierć Litwinowa miała być upozorowana na wypadek samochodowy, aby uniknąć międzynarodowego skandalu. I późniejsze dokumenty i zeznania, w tym Berii z pięćdziesiątego trzeciego roku, potwierdziły, że grupa Sudopłatowa pod kierownictwem Berii planowała skrytobójcze usunięcie Litwinowa. Zeznania te wskazywały, że plan zakładał upozorowanie wypadku na zakręcie prowadzącym do jego daczy. Ostatecznie jednak te plany nie zostały zrealizowane, a Litwinow zmarł w swoim łóżku, spędzając ostatnie miesiące pod opieką pielęgniarki. Także można powiedzieć, że był tym, któremu się udało mm, przeżyć, znaczy umrzeć w sposób naturalny.
Dotarł do ostatniej prostej.
Dokładnie. No to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ministrów spraw zagranicznych Rosji, bolszewików, to, to jest już tyle.
Zakończyliśmy naszą serię.
Tak, zakończyliśmy tą trzydziestolecie oczywiście, czyli dwudziestolecie międzywojennego.
Która wykraczała trochę poza, jeśli chodzi o kontynuację ich dzieła, ale tak zasadzała się w tych pierwszych, to było to pokolenie pierwszych bolszewików.
Tak.
Szanowni Państwo, dziękujemy, że jesteście z nami i polecamy się oczywiście pamięci.
Przyszłość. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.